Mi się podoba stwierdzenie, że izolator to jest tylko narzędzie.
Tak, dokładnie.
No i właśnie jakbyście mogli pokazać, jakie macie narzędzia w swoim arsenale.
<laughs>
No to jest tych narzędzi jest kilka, no więc zacznijmy od typowo promocyjnych.
Przekrój szeroki.
No wiadomo, że takim narzędziem będzie książka, która jest hitem, jeżeli chodzi o Europę, ale nie tylko, bo i w Australii, i w Stanach Zjednoczonych. Czyli to jest Aleksander Uzunow, Martin Gabel i Ralf Bichler. To jest w zasadzie podsumowanie kilkudziesięciu lat pracy naukowców i troska o stosowanie metod biotechnicznych i jak najmniejszej ilości chemii.
No dobra, no wy jesteście ekspertami od izolatorów ramkowych, no więc prośba, żebyście pokazali te izolatory ramkowe.
A być może proszę.
Jakie są, jakie funkcjonują.
No to mamy dwójeczki, Dadanty, Jumbo. No od polskich no to mamy tutaj.
Dobra, ale to za szybko.
Dwójki, jedynki.
<laughs> Zacznijmy.
Nie, nie, ten nie.
To może ja, Mirek.
Dobra, to zacznijmy. Od jeden.
Kasia, omów, proszę omów izolator.
Jednoramkowy na jedną ramkę.
To się nabiegał tę książkę.
Dobra. Więc izolatory, pierwszy podział, bo tu podziałów jest kilka, ale zrobimy wariancję.
Mhm. Tak.
Izolator taki zwykły do ograniczenia czerwienia. Wykonany jest z kraty odgrodowej. Chodzi o to, że odstęp między drutami jest odstępem z kraty odgrodowej, który zapobiega wydostaniu się matki z izolatora, natomiast pszczoły robotnice swobodnie przechodzą przez...
Truteń też nie przejdzie w razie czego.
Truteń też nie przejdzie.
Mhm, jasne.
Natomiast drugim rodzajem izolatorów ramkowych są izolatory do podawania matki. I to jest odstęp, wyglądają niby tak samo, ale odstęp między drutami jest inny.
Okej.
To jest około 3,25, 3,30 mm.
Wtedy przejdzie matka?
Wtedy nikt nie przejdzie.
No tak, dobra.
Nic, matka jest w środku.
Wtedy nic nie przejdzie. To się praktycznie podaje na kilka dni. Na ramce z wygryzającym się czerwiem podaje się nową matkę na pierwsze kilka dni, żeby pszczoły się z nią zapoznały.
Jasne.
To jest taki pierwszy główny podział.
I wtedy podajemy bez pszczół obchodzących, tylko sam ten czerw.
Podajemy czerw wygryzający się, który nie zna innej matki.
Mhm, tak.
Tak naprawdę.
Tak.
I to jest ta świta królowej przez kilka pierwszych dni.
Jasne, super.
Natomiast pszczoły, robotnice, które są w ulu, one są w stanie, one nie wejdą do środka, ale są w stanie podkarmić pszczoły wewnątrz, tak?
Nie dadzą rady dojść do niej. Mhm.
I te pszczoły wewnątrz zajmują się matką. W międzyczasie pszczoły się zapoznają z feromonami nowej matki i po kilku dniach można ją uwolnić, po prostu wyjmując ramkę i wkładając do ula.
Jasne. Mhm.
To jest taka komfortowa metoda podawania dla matki, tak? Dla królowej, bo podaje się zazwyczaj w tych małych klateczkach, one to...
No i dla pszczelarzy, którzy się trochę boją.
No, dokładnie. Także to jest taki izolator, to na pewno mniej używany,
Różnica w tych izolatorach jest taka, że one są zawsze te do poddawania zamknięte.
żeby było
Okej.
Ponieważ jest jedna rameczka, więc
najbezpieczniej na świecie.
Mhm.
tutaj z dołu byłyby dziurki
Tak. I robotnica mogłaby tam
Mhm.
i one by mogły
wejść,
Tak.
przejść,
żeby ją...
Natomiast nie do każdego ula można zastosować taką zamkniętą klapkę, tak? Bo są modele uli, to
Mhm.
gdzie się nie mieści.
znamy Deutsch Normalmaß na przykład, gdzie jest tak ciasno, bardzo, bardzo ciasno w ulu, że tu praktycznie nie ma przestrzeni, żeby włożyć już zamkniętą pokrywkę, ale to nie ma problemu, bo wtedy każda inna pokrywka
Mhm. Tak.
Ten izolator jest w Polsce Stosowany już dosyć dawno.
funkcjonuje.
Ja widziałem też inne modele.
Są też izolatory z siatką tutaj, tak, do podawania.
Są z siatką, ale to pszczelarze decydują. Jedni mówią, że są druciki lepsze, inni mówią, że jest siatka lepsza.
Że siatka lepsza, no. My akurat robimy.
My skupiamy się na tym, żeby to narzędzie było wykonane w taki szczelny sposób, żeby tutaj nic nie uciekło.
Żeby mucha nie przeszła.
I żeby było trwałe przede wszystkim, tak?
I one są w tej chwili bardzo dobrze odbierane na rynku amerykańskim. To jest właśnie i na angielskim.
Ale też na angielskim rynku, gdzie mieli zawsze problem, tak, że mieli duże straty przy podawaniu
Tak.
Mhm.
matek. Natomiast to jest u nich bardziej popularny izolator niż do ograniczenia czerwieni.
Okej.
O dziwo, tak? No ale to taka ciekawostka.
Jeszcze się nie ten.
Natomiast co do izolatorów do ograniczenia modeli jest mult, bo praktycznie ile rodzajów uli, tyle rodzajów izolatorów. I dalej, czy na jedną ramkę, dwie ramki, trzy ramki, cztery ramki.
Mhm.
Maksymalnie robimy 5 ramek. Robiliśmy też na 6 ramek, ale ten izolator już jest taki niestabilny i w zasadzie można się pytać, po co sześcioramkowy izolator.
Po co, no?
No mieliśmy też zapytania o 10-ramkowe izolatory, gdzie ewidentnie ktoś chciał wyprostować sobie ul. Ale do tej pory najczęściej sprzedawaliśmy 3-ramkowe izolatory do ograniczenia czerwienia w trakcie sezonu. Natomiast teraz widzimy duży zwrot w kierunku izolatorów już takich, można powiedzieć, technicznych, wyspecjalizowanych do walki z warrozą, tak?
Mhm. Czyli jednoramkowe.
Czyli to są izolatory głównie dwuramkowe i jednoramkowe. Dwuramkowe to wspomniałam wcześniej o tej metodzie, gdzie mamy naklejkę, tak, to jest ta metoda 24-dniowa, gdzie ograniczamy czerwienie na odpowiednich ramkach i robimy wymianę ramek w dniu pierwszym, 12, 24. Tak, to jest taka metoda na dwie ramki, ale jest też propagowana metoda 36-dniowa, tutaj jest diagram na jedną ramkę najczęściej stosowaną. I te jednoramkowe izolatory są też takie uniwersalne, że można je stosować do innych celów. I tutaj, tak jak mówiłam, odstęp między drutami jest około 4,3 do 4,4 mm.
To jest taki, można powiedzieć, znormalizowany rozstaw, ponieważ tego żadna literatura nie podała do tej pory. Na południu Europy duża grupa pszczelarzy twierdzi, że matki są trochę chudsze.
Tak, że są trochę chudsze matki.
Więc jeżeli zamawiają u nas już w większych ilościach hurtownicy, dajemy do wyboru 4,25
Ale to...
Izolatory dla chudszych matek.
do 4,35 dla chudszych, ale to musi określić odbierający.
No. Więc tak, to co mówiłam, te rodzaje ramek, tak? Jeżeli jest ul wielkopolski, ul warszawski, to są różne rodzaje ramek, różne rozmiary.
Mhm.
Więc izolator musi być dostosowany do tego wymiaru, a wygląda to w ten sposób. Wzięłabym rameczkę, co jest ważne w izolatorze generalnie, jak wkładamy go Jak wkładamy ramkę do izolatora, to co jest ważne, to żeby ramka wisiała na tych uszkach, żeby ramka nie stała na dnie.
Mhm.
Tutaj jest na dole, jak się przyjrzymy, taka przerwa między dnem izolatora a dołem ramki.
Przerwa.
I to jest tak naprawdę istotna sprawa, tak? Bo przy wkładaniu ramki, na której jest matka, nie zgnieciemy matki.
Nie zgnieciemy.
Jest to praktycznie nie jest to możliwe, żeby zgnieść matkę na dnie. I to jest...
Tam jest 5 mm. My zostawiamy 5 mm.
Tak. My zostawiamy około 5 mm, żeby też matka mogła swobodnie przechodzić. Oczywiście pszczoły są na tyle sprytne, że jeżeli nie mogą przechodzić pod ramką czy w koło, to zostawiają sobie po prostu dziurę.
Robią dziurę. Tu jest Wielkopolski?
To jest, nie, to jest, tu jest Wielkopolski jedynka.
To jest Norwegia, ale Norwegia ma też ramkę tą polską.
Chodzi mi o to, czy jak wkładamy ramkę do jednoramkowego, czy jest ryzyko, że tą matkę nie ma?
To jest Wielkopolski. Mhm. Nie, izolator jest na tyle szeroki tutaj, że generalnie nie powinniśmy zgnieść jej z boku, ale zawsze możemy włożyć najpierw ramkę, a potem dopiero wpuścić królową.
Nie, jest zapas. Mm.
Więc ona sobie i tak schodzi.
No tak, ale część osób dlatego stosuje jednoramkowy, żeby tej królowej nie musieć.
Aha, no tak, no ale generalnie o, widać, że można nawet przesunąć w jedną stronę i wtedy ta przerwa jest naprawdę duża.
Tak.
Natomiast no, jest to naprawdę taki komfortowy izolator, bo rzeczywiście jest tu dużo miejsca. A dlaczego tutaj jest tak dużo miejsca? Bo też spotkaliśmy się z różnymi metodami zamykania izolatora, bo jeżeli zostawimy go tak, no to wiadomo, że jest duże prawdopodobieństwo, że królowa wyjdzie sobie z tego izolatora.
Mhm.
My proponujemy zamykanie pokrywką. Tu jest akurat jednoramkowy i nie wiem, czy mam pokrywkę jednoramkową gdzieś.
No to.
Więc my proponujemy pokrywkę, bo wydaje nam się najwygodniejsza i też widzimy, że praktycznie wszystkie izolatory, które sprzedajemy za granicę, są sprzedawane z pokrywkami. Można izolator zamknąć zwykłą pokrywką metalową, litą i mimo że tutaj są otwory, gdzie wydaje się, że matka by wyszła, o tyle jeżeli wkładamy ją do środka do ula, to tak naprawdę zamykamy te
Mhm.
No.
otwory konstrukcją ula.
I czy przy 10-ramkowym korpusie wejdzie oprócz tego izolatora jeszcze 9 ramek?
Wejdzie 8 ramek.
Okej, czyli z jednej ramki mniej mamy.
Bo tak, jedną ramkę mniej
Tak.
Dobra.
liczymy, czy włożymy pięcioramkowy, czy włożymy czteroramkowy, czy jednoramkowy, zawsze jest to jedna ramka mniej.
No, choć generalnie to jest bez znaczenia, skoro i tak matka nie czerwi, nie?
Nie, no dokładnie, no kwestia tylko ile miodu nam zostanie, ale to jest jedna ramka i to jest na tyle krótko wkładany izolator, że jeżeli wkładamy go nawet na te 36 dni, to tracimy tylko 36 dni.
Tak. Mhm.
Natomiast wracając jeszcze do zamykania tego izolatora, inną metodą jest Zamykanie tych przestrzeni między ramkami beleczką drewnianą. To jest też powszechnie stosowana metoda, gdzie tutaj praktycznie mamy zamknięte wszystko szczelnie.
Przy czym on jest dostosowany typowo do beleczek po tych naszych modyfikacjach, bo gdybyśmy chcieli zastosować segmenty,
Zwykłą beleczką. Tak.
Mhm.
Mhm.
no przy jednej ramce to jeszcze z segmentami by było ok,
Odstępnikowe.
Nie gniewajcie się, te segmenty to naprawdę <laughs> ciężka sprawa.
Ale widzimy też, że to coraz mniej.
ale my musimy uszanować, na jakich metodach chcą pracować pszczelarze.
Tak, każdego. Tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
Pokazaliśmy segmenty na rynku niemieckim, oni nie chcieli w to wejść.
Mhm. Mhm.
Powiedzieli, dlaczego sobie utrudniacie życie.
I jak widać, segment jest węższy od beleczki, bo beleczka ma centymetr.
Jest węższy. O, tu się zaczyna problem.
Chociaż dłutem by się łatwo wyciągnęło.
Tak.
Ach.
Ale w rękawiczkach to chyba nie jest aż tak komfortowe, bo ja nawet taką, no nie taką największą ręką mam problem to <laughs> wyciągnąć.
Tak, tak, tak.
Natomiast widzimy właśnie, że o ile na początku tak, no może pszczelarze nie byli jacyś zbyt wielkimi entuzjastami tych pokrywek, a bo to blacha, a to ten. No to jednak rzeczywiście jest to szybki ruch, tak? Można ją przykryć tak, można po prostu spróbując takim ruchem posuwistym zamknąć, gdzie pszczoły zgarniamy i też już nie ma prawdopodobieństwa dużego, że się te pszczoły zgniecie. Czyli to są takie metody zamykania izolatorów.
I te izolatory to są do czasowej, krótkiej izolacji, bo na zimę już nie zostawimy ramki w tym.
Mhm. Znaczy można zostawiać na zimę, aczkolwiek słyszymy takie głosy, że za zimno może być.
Mhm.
Nie, też nie możemy się wypowiedzieć co do tych komentarzy, natomiast no to już jest kwestia pszczelarza, czy zostawi, czy nie, tak?
Jasne, jasne.
Niektórzy zostawiają, robimy też do mini plusów izolatory i wiem, że one też są stosowane na zimę.
Z ciekawostek to może pokażę takie przykrycie też.
O.
Niektórzy pszczelarze chcą wszystko widzieć, prawda?
Mhm.
No. Bardzo pracochłonne.
To jest indywidualne zamówienie?
To jest indywidualne.
To jest indywidualne zamówienie dla hodowcy z Nowej Zelandii.
Z Nowej Zelandii.
No i taką jeszcze jedną ostatnią ciekawostkę pokażę, bo pomysły rodzą się od pszczelarzy i my też dużo zmienialiśmy przez ileż można robić przy izolatorze.
Tak.
Można, proszę mi uwierzyć, można. Pszczelarze mają podpowiedzi, za które dziękujemy. To jest przykład właśnie takiego twórczego myślenia, że pszczelarz pracuje sobie na czterech ramkach, pięcioramkowy dadant i to już kilku pszczelarzy zamówiło.
To jest pięcioramkowy dadant. Duży izolator bardzo.
I poza głównymi czynnościami, do których on wykorzystuje, on sobie wydziela odpowiednią strefę przy pomocy kraty pionowej. Ta krata jest trochę innej konstrukcji, ale to jest bardzo szczelne.
Możemy spojrzeć, no mamy tutaj gdzieś jedną ramkę,
Tutaj jest zamknięta przestrzeń.
Mhm.
prawda? I na dole jest wszystko zamknięte, że nie przejdzie i tu. No i tu może na przykład robić inne czynności i tu inne czynności.
Tak, może wydzielić sobie ograniczenie czerwienia na jednej ramce bądź na dwóch
Mhm.
Na dwóch.
ramkach.
Dylematem wszystkich krat na polskim rynku jest to, że są sprzedawane, wiadomo, w najtańszej wersji, czyli bez obramowania. I teraz, kiedy mamy pierwszy drucik technologicznie opuszczony 4 mm, prawda?
Mhm.
I teraz mamy 390 kratę na 390 wielkopolską. Tą najczęściej stosowaną. I co się okazuje? Że to 390 na 390 to są za małe kraty, które były zamawiane przez dziesięciolecia, powielane, bo taka była zamawiana. No też zrobiliśmy przegląd wszystkich producentów większych, czyli firma Ratajczak, Sułkowski plus Łysoń. No i co się okazało? Te kraty były za małe. Albo będziemy je robić w obramowaniu, no bo mamy 386 w korpusie, tak,
Czy mówicie o tych pionowych?
O pionowych, ale i poziomych też.
o poziomych też.
Mhm.
Mamy 386 w korpusie, a 396, no więc tutaj wychodzi na to, że robi się dziura.
396.
Dziura 4 mm 5. No ja pytałem pszczelarzy na forach, co robicie wtedy. No dokładamy drucik, beleczkę, no. Jeżeli płacimy za kratę, to ona ma pasować tu.
To ma być idealne. Tak.
Ona ma mieć milimetr luzu tu, milimetr tu,
Milimetr, dwa, żeby spokojnie weszła.
Tak.
a nie żeby wkładać beleczkę.
Ale jeszcze chciałam pokazać taki duży, no to też jest duży izolator, ale to jest akurat warszawski zwykły, też są warszawskie poszerzane i to są wielkie izolatory.
Warszawski.
To jest pięcioramkowy izolator, to już chyba największy, jaki robimy.
Mhm.
I też pytanie, po co na takie wielkie ramki, <laughs> takie wielkie izolatory, ale te ule warszawskie mają to do siebie, że one trochę wichrują i często nie trzymają wymiaru, więc jak pszczelarz wkłada kratę pionową, to gdzieś tam bokiem robi się za duża przerwa, a tutaj może sobie ograniczyć tak jak chce.
Mhm. I ma pewność.
I ma pewność, tak, że te wszystkie wymiary i wszystkie odstępy są utrzymane. Tu jest jeszcze taka dosyć ważna rzecz, tak naprawdę mała, ale istotna, przy zaginaniu kraty czy przy łączeniu, tak, tu jest też taka mała dziurka, to też było bardzo ważne, żeby była na tyle mała,
Tak.
Żeby tam nic nie wyszło.
Mucha nie przeszła.
żeby królowa też nie wyszła. To mnóstwo takich właśnie dużych niuansów, tak?
Tak.
I łączenie, my akurat łączymy na nity, co prawda pracochłonne, czasochłonne i no i też droższe, tak, przez to. Natomiast no, mamy gwarancję, czy w transporcie, czy w podróży, wiadomo, dzieją się różne rzeczy. Ale i na pasiece, tak, coś upadnie.
Ona jest dostępna w tym? I ten izolator jest dostępny w sklepach polskich?
Tak, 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 oczywiście. Oczywiście. Praktycznie w większości sklepów polskich.
W większości są
Tak, tutaj też są nitowane te, bo to jest ostatni element, który zmienialiśmy. To były zgrzewane elementy, tak? Natomiast też przy pracy, przy wyciąganiu, wiadomo, to są już Z ula nie wyciąga się tak czystego izolatora, tylko jest przykitowany, przybrudzony, więc wiadomo, że czasem trzeba trochę więcej siły, czy dłutem ktoś.
Tak, trzeba wygiąć. A powiedzcie, o co chodzi z tymi malutkimi cackami? <laughs>
To są mini plusy, różne rodzaje mini plusów, też do metod biotechnicznych, tu się nie wypowiem dokładnie do czego, ale też bardzo do hodowli matek. To hodowcy kupują.
Hodowcy dużo kupują Mini Plus.
To jest akurat mini plus nowozelandzki, to jest mini plus niemiecki i tutaj uwaga na ramki mini plus, bo one się minimalnie różnią. To jest akurat niemiecka ramka mini plus, ona ma, nie chcę skłamać, ile milimetrów?
To znaczy inaczej, ramki u nas dostępne na rynku są troszeczkę inne. My żeśmy to sygnalizowali do producenta, żeby nad tym coś tam popracował.
Są dwa rodzaje ramek mini plus, tak? Jedna jest o centymetr wyższa i tutaj już trzeba zwrócić uwagę przy izolatorze, bo tak jak mówię, tu powinna być przerwa na dole.
Tak.
Natomiast jeżeli włożymy tą ramkę, która jest centymetr wyższa do tego izolatora, to już tej przerwy nie ma, tak? Więc tu trzeba zwrócić na to uwagę. Ale są też właśnie mini plusy dwójeczki, to jest jednoramkowy. Dużo takich niuansów się pojawia, ale rzeczywiście generalnie robimy izolatory najpopularniejsze jedynki, dwójki, trójki, sporo piątek. Tak?
Dobra, opowiedzcie mi, o co chodzi z tym Varroa Resistance. Ja wiem, ale chciałbym, żebyście się podzielili. <laughs> Najpierw w krótkich żołnierskich słowach, a później będziemy doprecyzowywać.
Pokrótce to jest taki, można powiedzieć, międzynarodowy europejski ruch dążący, skupiający i hodowców, i pszczelarzy. I jego założeniem jest w 2033 roku, czyli za 9-10 lat, osiągnąć pszczoły, uzyskać pszczoły odporne na warozę, gdzie nie będzie konieczności stosowania zabiegów chemicznych.
Mhm. Okej.
I są to tak naprawdę dwa główne nurty. Pierwszy to jest stosowanie metod biotechnicznych, czyli odchodzenia w ogóle od chemii docelowo, od twardej chemii, a drugi to jest hodowla. To jest genetyka i hodowla, genetyka pod kątem pszczoły odpornej na warozę.
Czy to jest finansowane z jakichś środków zewnętrznych?
Sam ten ruch nie.
Okej.
To jest tak naprawdę grupa zapaleńców, którzy mają misję, tak?
Grupa społeczników, zapaleńców, ludzi z doświadczeniami.
Ale to jest tam dużo właśnie też naukowców, jest wielu doświadczonych pszczelarzy, jest wielu po prostu pszczelarzy amatorów, przede wszystkim hodowców.
Pszczelarzy posiadających bardzo duże pasieki, dla których dylematem jest jednak chemia i osłabianie pszczoły.
Tak. Tak.
Wiecie, to jest fajne po pierwsze, że są i pszczelarze, i naukowcy, ale też jest fajne to, że są duzi pszczelarze, bo najczęściej wiele takich argumentów jak izolacja jest ścierane, okej, ale to ja nie mam na to czasu, ale jak przychodzi ktoś, kto ma dużą ilość uli i mówi, że on znajduje na to czas, no to sorry, no. <laughs>
Natomiast tutaj no to jest taki program, gdzie rzeczywiście my zdecydowaliśmy się dołączyć praktycznie przez przypadek, bo pojechaliśmy na spotkanie tej grupy Varroa Resistance, która powstała w 2022 Drugim.
Drugim, ale tak naprawdę w trzecim oficjalnie my byliśmy na takim drugim zjeździe w Dreźnie.
Mhm. Tak. Tak, duża, duża taka pozytywna energia, rzeczywiście chęć współpracy, chęć osiągnięcia czegoś wspólnie w dużym zakresie, szerzenia wiedzy i popularyzowania też tej wiedzy. I generalnie no, też uznajemy to za taki słuszny trend. Po prostu, żeby nie było chemii, tak jak w rolnictwie odchodzi się, czy wraca się do metod naturalnych, to tutaj chodzi o zrozumienie biologii, o takie przyjrzenie się pszczołom, gdzie nie zawsze działa aspiryna, <laughs> także podajemy aspirynę i już jesteśmy zdrowi. Nie, to jest takie szersze działanie, bardziej długofalowe i rzeczywiście to, co pan powiedział z tym, że to rzeczywiście pokutuje przekonanie, tak, że to za trudne, że to zajmuje właśnie za dużo czasu, że nie, to nie działa. Okazuje się, że to jednak działa, bo i profesorowie, którzy są sami pszczelarzami, mówią, że to jest ogromna dla nich radość i wręcz wzruszenie, tak, gdzie wiosną otwierają bardzo zdrowe rodziny i widzą, że te pszczoły są rzeczywiście zdrowe, witalne, że to jest największa nagroda dla pszczelarza, że nie musi sprzątać <laughs> dennicy.
Ja dodam jeszcze, bo w tym Varroa Resistance i izolacji mocno skupiamy się na warozie, a mało jest podkreślane to, że to jest w bardzo dużym stopniu naśladowanie rodziny pszczelej, która normalnie w swoim cyklu ma przerwę w czerwieniu.
Mhm.
A my to ich przerwy unikamy.
Mhm.
Nawet jak robimy odkład, zabieramy czerw, ale cały czas ten czerw jest. A jak izolujemy, to ta przerwa w czerwieniu jest.
Mhm.
Likwidujemy wszystkie choroby czerwiu. Te pszczoły są w stanie się jakby odświeżyć, odmłodzić.
Mhm.
No i dzięki temu później mamy takie efekty, nie?
I zbudować swoją naturalną odporność i ją wzmacniać, tak?
No, tak, tak.
Nie osłabiamy ich chemią.
Znaczy metod biotechnicznych jest wiele i
Znaczy z tym budowaniem odporności to też nie chodzi tylko o to, że nie dajemy im chemii, ale przez to, że pszczoły nie karmią, nie zużywają swojego ciała tłuszczowego, które jest jakby odpornością pszczół, no to wtedy są w stanie zbudować odporność całej rodziny, nie?
Mhm. Mm.
Słuchajcie, bardzo wam dziękuję.
My dziękujemy.
Nie tylko za spotkanie, ale też w imieniu pszczelarzy, że dodajecie swoją cegiełkę. No ja liczę na to, że ta Varroa Resistance jest możliwe, czyli po polsku, że to przerwanie warozy jest możliwe i dojdziemy do sytuacji, w której rodziny pszczele są w stanie funkcjonować z nią, bo nie oszukujmy się, waroza będzie. Kwestia tego, żeby ta rodzina pszczela przetrwała.
poświęcam nasz główny produkt, izolator. Jak nie będzie warozy, przecież on nie będzie potrzebny. Ale niech go nie będzie.
<laughs> Trudno.
I niech nie będzie warozy.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki.